Dowiedziono, że człowiek najlepiej uczy się podczas zabawy. Najszybciej, najprzyjemniej, najlepiej zapamiętuje. Dotyczy to nie tylko młodych ludzi, dotyczy to również dorosłych, którzy coraz częściej szkolą się, korzystają z rozmaitych gier. Dlatego stwierdziliśmy, że skoro mogą dorośli już w swoich biznesowych szkoleniach korzystać z gier, dlaczego nie skorzystać z gier w szkole? I wymyśliliśmy, i chcemy Państwu zaproponować, trzy gry oparte o popularne szkolne lektury. Pierwsza gra to Robak w oparciu o Pana Tadeusza. Lektura, która jest wśród lektur obowiązkowych i czy w całości, czy w części na pewno zostanie, no bo trudno tej lektury w naszej kulturze nie znać. Druga gra dotyczy Świtezi. Świteź, balladę i romanse, czyli też lektura ta, którą akurat młodzi ludzie po prostu lubią. No i w końcu W pustyni i w puszczy, książka, nad której obecnością w szkołach sporo się dyskutuje. No niemniej rozwiązanie, które proponujemy, a więc i gra, i platforma wiedzy, mogą Państwu po- podpowiedzieć, w jaki sposób można ciekawie i interesująco o tej lekturze rozmawiać. Wszystkie gry, które Państwu będę chciała zaproponować, łączy jedna cecha. Otóż z jednej strony gramy i każda gra oczywiście ma swoją instrukcję, na dodatek jeszcze dysponujemy filmowymi instrukcjami gry, żeby było łatwiej pojąć, jakie są ich reguły, ale równocześnie za pomocą kodów Q R nasze gry połączone są z internetowymi platformami wiedzy. Na to na przykład Pan Tadeusz ma swoją platformę, proszę spojrzeć, Pan Tadeusz promocja książki kropka p l. Za pomocą kodu Q R zeskanowanego, ewentualnie wpisując po prostu adres do internetu, trafiamy na platformę, która jest dla wszystkich dostępna. Łatwo można z niej korzystać, czy posiadasz grę kartonikową, czy nie, do, na platformę możesz trafić. I tutaj y, kolejna taka cecha naszych, naszych gier. Odwołujemy się do kultury memów. Młodzi ludzie bardzo lubią ilustracje połączone z zabawnymi opisami. Zapamiętują wtedy pewne, pewne wątki, to jakoś wchodzi do głowy, można się uśmiechnąć i przestaje to być takie ciężkie i trudne. Otóż właśnie rozpisaliśmy pana Tadeusza. No oczywiście gra, jak każda gra, ma swoje karty. I te karty postanowiliśmy sto-, zrobić na zasadzie memów. To znaczy mamy postać i do postaci dobrany odpowiedni cytat. Oczywiście są to cytaty z Mickiewicza, ale jestem przekonana, że gdyby Mickiewicz dzisiaj żył, to na pewno byłby świetnym twórcą memów, ponieważ rzeczywiście te jego frazy doskonale się do tego nadają. I tym sposobem mamy wszystkie mickiewiczowskie, może nie wszystkie, ale najważniejsze postacie z pana Tadeusza narysowane i podpisane odpowiednim cytatem. Co więcej, przy każdej postaci na karcie znajdują się jej atrybuty, a więc od razu podkorowo wchodzi do głowy, że na przykład Podkomorzy miał tabakierę, a Jankiel Prowadził karczmę, bo widzimy tutaj kufle, ale też grał na cymbałach. Klikając w poszczególne karty, do, dokładnie pod jednym klikiem, pod jednym klik młody człowiek ma bardzo ciekawie opisaną daną postać. Wszystkie opisy i wszystkie teksty na Platformie Wiedzy stworzone zostały przez profesora Pawła Bukowca z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jest to rzeczywiście najnowsza, bardzo nowoczesna i bardzo prosto podana, atrakcyjnie wiedza na temat postaci z Pana Tadeusza, czy w ogóle wiedza na temat utworu. Tę wiedzę znajdziemy pod dwoma zakładkami. Jedna to poemat i to jest wiedza historyczno-literacka, przy czym znowu oparta na najnowszych badaniach. Mamy również zakładkę do przemyślenia i tu zapraszamy młodych ludzi do dyskusji. Tutaj mogą sami powiedzieć, co myślą o stosunku Mickiewicza, powiedzmy, do kobiet, jak y, widzą mickiewiczowski opis Żydów, y, czy na przykład jak odnoszą się do tego, jak przedstawiano w Panu Tadeuszu kwestię chłopską. Można dyskutować. Zapraszamy do refleksji krytyczno-literackiej. Młodzi ludzie uwielbiają być zapraszani do pewnej aktywności i lubią, gdy słucha się ich opinii, a nie tylko odtwarzają poszczególne frazy czy, czy, czy kawałki podręcznika. Znajdziemy tu również zakładkę na naszej Platformie Wiedzy dla nauczycieli. Otóż pod, pod kafelkiem Edukacja znajdują się, znajdują się bardzo nowoczesne scenariusze lekcji zgodne z podstawą programową. Można je po prostu pobrać i wykorzystać. Mówię, mówiłam teraz o Panu Tadeuszu, ale na bardzo podobnych zasadach zrobiliśmy grę Świteź. To znaczy gra to już jest gra innego typu. O ile Robak jest grą planszową, a więc mamy planszę, która przedstawia Soplicowo i na tej planszy rozgrywa się cała akcja naszej gry, o tyle Świteź to gra karciana. A więc w tym wypadku dysponujemy wyłącznie kartami. Karty również zaproponowane zostały na zasadzie memów, to znaczy mamy fragment, mamy cytaty i stosowną ilustrację. O ile w Panu Tadeuszu inspirowaliśmy się grafiką z czasów Empire, z czasów Napoleona, o tyle ballady i romanse inspirowane są folklorem pogranicza litewsko-białorusko-polskiego, a więc tych terenów, na których żył w młodości Mickiewicz. Gra Świteź została nagrodzona przez Stowarzyszenie Twórców Grafiki Użytkowej, wybrana została grą roku właśnie ze względu na swoje walory graficzne. Także tutaj myślę, że, że Państwo też będą mieli ogromną przyjemność skorzystania z tej gry i młodzi ludzie również. Gra Świteź polega na tym, że korzystając z motywów mickiewiczowskich, układamy swoją własną opowieść. To, ta gra powstała w momencie, kiedy wychodziliśmy z pandemii, dzieci wracały do szkół, dzieci, które oduczyły się mówić. No ale okazuje się, że nasze dzieci w zasadzie bardziej teraz porozumiewają się tekstami na smartfonach niż mową mówioną, więc sytuacja, kiedy trzeba tworzyć narrację, kiedy trzeba opowiadać, to jest świetny moment do uruchomienia nie tylko wyobraźni, ale po prostu umiejętności porozumiewania się. Znowu, zasady gry są na stronie, natomiast na platformie wiedzy znajdą Państwo, no po pierwsze, opis każdej z ballad, a po drugie bardzo ciekawe informacje na temat no, na przykład głównych motywów, które w balladach mickiewiczowskich występują, ponieważ jeżeli te ballady rozbierzemy na kawałeczki, na klocki, to okaże się, że tak jak klocki Lego, one są złożone z pewnych bardzo konkretnych elementów, w tym elementów fantastycznych. I właśnie ta fantastyka, czyli na przykład wpływ, postać fantastyczna, tajemnicze zniknięcie, moc modlitwy, no i oczywiście zbrodnia i kara, to wszystko tutaj, no i miłość, to wszystko się tutaj znajduje i wokół tych motywów się poruszamy, a swoją drogą bardzo jest interesujące przeczytać na przykład, co Mickiewicz myślał o miłości, jaki był mickiewiczowski pogląd, czy to na miłość, czy na przykład jak Mickiewicz widział kobietę. Taka analiza y, twórczości Mickiewicza, tej pierwszej, prawda, tych pierwszych utworów, jakimi były ballady i romanse. Ale niezależnie od tego, że analizujemy motywy, przedstawiamy poszczególne ballady, mamy tutaj bardzo interesujący, interesującą zakładkę, która się nazywa Mickiewicz i tu mówimy o samym twórcy, kim on, kim on był, jaka była jego wyobraźnia, jaki był jego język, czy jaka była jego świadomość narodowa. Są to rzeczy niezwykle interesujące, nowe i wiemy, że młodzież się tym naprawdę interesuje. Pytanie, kim czuł się Mickiewicz, czy Polakiem, czy Litwinem, czy Rusinem, po jakiemu on mówił, jaki był język mickiewiczowski. Wiemy, że, że pisał po polsku i po francusku, pewnie znał język ruski, litewskiego nie znał, ale w tym wszystkim jaka była jego świadomość. To są niezwykle ciekawe rzeczy, z których można wyjść do szerszej rozmowy z młodymi ludźmi, poczuciu chociażby tożsamości narodowej. Bardzo zachęcam do skorzystania z tej platformy wiedzy i podobnie jak w przypadku Robaka, znajdą tu Państwo również zakładkę Edukacja. I tu znowu można pobrać bardzo interesujące scenariusze lekcji, które przygotowała Biserka Czejowicz. I w końcu, proszę Państwa, przechodzimy do książki, o której ostatnio bardzo dużo dyskutowano. Książki, którą moje pokolenie uwielbiało, wszystkie filmy bardzo przeżywaliśmy, a która nagle została przez młodych ludzi odrzucona. Odrzucona została również przez krytyków, przez czytelników, przez nauczycieli, no, którzy twierdzą, że po prostu, po pierwsze jest to trudne, a po drugie jest tu bardzo dużo takich tekstów, które z dzisiejszego punktu widzenia są niepoprawne politycznie, niezrozumiałe i niepoprawne politycznie.
No i że właściwie ta książka więcej szkody niż pożytku z czytania w pustyni i w puszczy. Otóż nasza platforma wiedzy, również stworzona i gra i platforma wiedzy, stworzone również we współpracy z pracownikami Uniwersytetu Jagiellońskiego, starają się pokazać, że nawet jeżeli mamy książkę trudną, z, trudnie, z trudnymi elementami, a co to wiele mówić, takich trudnych ksiąg jest wiele, chociażby Biblia, gdzie mamy wiele okrutnych scen i trudnych do zrozumienia, że taka książka to jest również dla nas bardzo ciekawa szansa, żeby podjąć interesującą dyskusję, żeby z młodymi porozmawiać. Jeżeli nawet nie przeczytamy całości, to może warto, warto zastanowić się nad jakimś fragmentem i potraktować go jako punkt wyjścia do rozmowy, która otwiera dzieciom różne klapki w głowie. Ale przejdźmy do konkretów. Otóż w tym wypadku yy, powieść została rozpisana, to jest gra planszowa i gracze wędrują po Afryce. Yy, I rozpisana została na poszczególne przygody, które się im zdarzają w Egipcie, w Sudanie, następnie w Sudanie Południowym, aż w końcu dochodzą do brytyjskiej Afryki Wschodniej. Mamy tu wszystkie przygody z czarownikami, ze słoniem, z baobabem, z chorą Nel. Wszystko tutaj znajdziemy. I teraz te kafelki, podobnie jak w przypadku y, Świtezi czy Robaka, również na pleckach, na rewersach mają kody Q R. I poprzez te kody Q R trafiamy na platformę wiedzy i tutaj na przykład możemy się czegoś więcej dowiedzieć o bohaterach powieści. I właśnie już w tym miejscu na przykład tłumaczymy, dlaczego Kali przedstawiony jest tak, jak jest przedstawiony. Uczymy młodych ludzi myślenia o kontekście historycznym, o konwencji literackiej. Przecież Kali to jest Sancho Panza, to jest Piętaszek, to jest Rzędzian, to jest pewna konwencja. Dlaczego Kalego tak przedstawiano, a nie inaczej? No tak widziano Murzyna w, na początku dwudziestego wieku. I o tym również należy z młodymi ludźmi porozmawiać. Pojawia się pytanie, dlaczego Nel jest taka, jaka jest, czyli taka bardzo bezradna i w zasadzie mało samodzielna. Tak przedstawiano kobiety na początku dziewiętnastego, dwudziestego wieku, chociaż oczywiście Ania z Zielonego Wzgórza, rówieśniczka Nel, jest już innym typem dziewczyny i o tym też można z młodymi ludźmi porozmawiać. A poza tym jest to też wizja kobiety, jaką miał Sienkiewicz. I znowu mamy kolejny temat do dyskusji. Przekonaliśmy się, że młodzi ludzie są zachwyceni, jeżeli mogą porozmawiać, podyskutować z autorem, nie zgodzić się z nim, powiedzieć, twoja wizja nie przystaje do dzisiejszych czasów. Coś mi się podoba albo nie podoba, ale w tym wypadku nie miałeś racji. Wiemy, bo młodzi ludzie pisali listy do Sienkiewicza po przeczytaniu Pustyni i w Puszczy i po zagraniu w naszą grę i, i, i po, po, po przejściu Platformy Wiedzy, I to było naprawdę bardzo ciekawe. Poza tym gra i platforma dają możliwość znowu za jednym kliknięciem. Ta wiedza jest bardzo łatwo dostępna. Wytłumaczenia różnych spraw. Na przykład o tutaj młodzi nasi bohaterowie jadą pociągiem. Młodzi ludzie to czytają, właściwie nic wielkiego, no jadą pociągiem. Tu staramy się wytłumaczyć, czym był pociąg w Afryce na początku dwudziestego wieku, że to była prawdziwa rewolucja komunikacyjna. I mamy tutaj pod każdym takim kafelkiem znajdują się pytania i od razu są na nie odpowiedzi, po to, żeby zmusić i za- zachęcić młodych ludzi do zastanowienia się, na przykład wymień dwa powody, dla których Brytyjczycy budowali w Afryce linie kolejowe, chociażby. Ja przyznam, że moim ukochanym kafelkiem, ulubionym jest ten, kiedy Staś wysyła do tatusiów latawce. Można zapytać, dlaczego Staś nie wysłał es em es-a. To jest takie pierwsze pytanie, dlaczego latawce? No i tutaj wykorzystaliśmy ten element jako świetną okazję, żeby wytłumaczyć młodym ludziom, jak bardzo zmieniły się środki komunikacji w ciągu ostatnich stu lat. I znowu mamy tutaj pytania na koniec. Co to jest telegram, a co to jest telegraf? Prawdopodobnie już nikt nie wie. Już nikt z młodych ludzi nie widział telegramu na oczy. Co to jest alfabet Morsa? Z czego Staś robił latawce i skąd miał potrzebne materiały? I tak dalej, i tak dalej. Więc y, tego typu odczytanie lektury, kiedy zastanawiamy się nad jakimś elementem, no chociażby sławna scena Stasiu Mahdiego, który wedle Sienkiewicza był gruby, tłusty, nalany. Okazuje się, że nic podobnego, wręcz odwrotnie, to był asceta, był wysuszony i, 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 i w swojej religii zagłębiony. Więc jest to świetna okazja, żeby porozmawiać o islamie. Czym był islam, jakie są religie, co łączy islam z chrześcijaństwem, a co nie. O chrześcijaństwie rozmawiamy, kiedy mówimy o scenie, kiedy Staś i, i chrzci swoich, swoich przyjaciół. Pytanie, czy można chrzcić, czy nie można, jak to z tym chrzczeniem, prawda? Czy, i, i w ogóle można bardzo interesująco rozmawiać o misjonarzach, jaka była ich rola wtedy, jaka jest rola dzisiaj, co robią. Więc lektura rozpisana na elementy gry, a równocześnie te elementy gry podłączone do platformy wiedzy, która sięga znacznie głębiej, no, daje Państwu świetną możliwość rozmawiania z dziećmi o pewnych sprawach w sposób nieoczywisty. Ja jestem przekonana, że to jest tak, jak przekładamy lekturę na grę, takie, to jest tak jak przekładanie lektury na film czy na spektakl teatralny. W momencie, kiedy wkracza inna sztuka, to ona wymaga dodatkowych refleksji. No, na przykład jeżeli tworzyliśmy grę, musieliśmy się zastanowić, jak postać wygląda, bo bez tego nie stworzymy karty, która tą postać przedstawia, jakie są jej atrybuty. Tu już nie można się prześlizgnąć, tu naprawdę trzeba sobie na te pytania odpowiedzieć. Bardzo ciekawą sprawą jest pytanie właściwie, co jest dla nas wygraną. W przypadku Pustyni i Puszczy po prostu gracz musi przebyć drogę i odnaleźć ojców. W przypadku Świtezi to jest gra storytellingowa, Gracz y, musi stworzyć własną historię złożoną z klocków, których dostarczył nam w swoich balladach i romansach Mickiewicz. Bardzo ciekawą sprawą było, co jest wygraną w Robaku, czyli w Panu Tadeuszu. Właściwie zaczęliśmy się zastanawiać, do czego dążą nasi bohaterowie, co będzie ich wygraną, kto ich pcha to do tej wygranej. No okazuje się, że jak wiemy wszyscy, owszem, pokochajmy się, nastąpiła klęska, szedł Napoleon na Moskwę, ale niedługo potem spod tej Moskwy wracał. No więc co będzie wygraną? Ano, wygraną będzie wtedy, jeżeli ksiądz Robak, jedyna postać, która tutaj y, rozmyśla, cała reszta bohaterów pana Tadeusza posługuje się emocjami, natomiast ksiądz Robak cały czas planuje, tworzy, y, buduje swój spisek. No więc wygraną w Robaku jest to, że Robak osiągnie swoje cele. A jakie ma cele? Ożeni Tadeusza z Zosią, dzięki czemu zażegna spór Horeszków z Soplicami, no i przygotuje Soplicowo na przyjście wojsk napoleońskich. A co mu może przeszkodzić? Ano kłótnie wśród bohaterów, a pan Tadeusz składa się głównie z kłótni. No i dekonspiracja. I na tym polega <laughs> gra Pan Tadeusz. A tutaj też trzeba było sobie odpowiedzieć tak naprawdę, o co chodzi naszym bohaterom i wszelkie uniki w tym wypadku nie wchodziły w grę. Bardzo Państwa zachęcam do zapoznania się z platformami wiedzy, których adresy widzą Państwo na ekranie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam do dotknięcia i wypróbowania gier. Gry Świteź i W pustyni w puszczy można kupić, natomiast gra Robak dostępna jest w bibliotekach w dużych ilościach, także też można tę grę wypożyczyć i z niej skorzystać. I wszystkich zapraszam na y, platformy wiedzy. Być to już jest najłatwiejsze, bo znowu platformy dostępne pod jednym kliknięciem. Proszę wejść na stronę, kliknąć, sprawdzić, a jeśli się Państwu spodoba, wypróbować grę, wypróbować platformę i korzystać z nich w swojej pracy. Dziękuję bardzo.